To farma solarna w Wierzchosławicach, teraz największa. Już niedługo podobną, a nawet większą będzie mieć gmina Borzęcin, a do tego farma wiatrowa. Ze słońca i wiatru powstanie energia i prąd, znacznie tańszy.
W momencie, kiedy tego typu instalacja powstanie na naszym terenie, podejmiemy działania w zakresie negocjacji z dostawcami prądu, wartości kosztów kilowatogodziny dla mieszkańców gminy Borzęcin. Zależy nam na tym, aby w związku z tą inwestycją ten prąd dla mieszkańców gminy Borzęcin, ta energia elektryczna dla mieszkańców gminy Borzęcin była tańsza, a mamy pomysł i wydaje się, że wiemy, jak ten cały proces przeprowadzić.
Wiatraki i fotowoltaika to nie tylko tańsza energia, ale przede wszystkim ochrona środowiska. Turbin wiatrowych będzie siedemnaście, posadowione w odpowiednim miejscu i na określonej wysokości, tak aby zoptymalizować ilość energii możliwej do uzyskania oraz maksymalnie wyciszyć cały mechanizm.
To turbiny wysokości do stu pięćdziesięciu metrów, średnicy wirnika do stu siedemnastu metrów i liczby łopat trzy. Tutaj mają Państwo przykład budowy turbiny wiatrowej z wyszczególnieniem jej głównych elementów, czyli wieża turbiny wiatrowej, gondola i wirnik z łopatami.
Energia z wiatru może zaspokoić potrzeby energetyczne trzydziestu siedmiu tysięcy mieszkańców gminy Borzęcin. Wystarczy, że będzie pracować przez osiem godzin, sto dwadzieścia dwa dni w roku.
W sumie około pięćdziesięciu megawatów, które będą realizowane na terenie gminy Borzęcin. Da to porządny, powiedzmy, zastrzyk energetyczny gminie w szerokim tego spektrum znaczeniu. Podzieliliśmy ten projekt na dwa zasadnicze elementy, ze względu na elektrownie wiatrowe i ze względu na elektrownię fotowoltaiczną.
Prace nad elektrowniami rozpoczną się już wkrótce, a potrwają około dwa lata. Cały projekt wpisuje się w politykę energetyczną naszego kraju.
Polska zobowiązała się do roku dwa tysiące dwudziestego uzyskać piętnastoprocentowy udział odnawialnych źródeł energii w bilansie energetycznym państwa. Poza tym oczywiście zobowiązała się ograniczyć emisję gazów cieplarnianych o około dwadzieścia procent i zmniejszyć zużycie energii również o dwadzieścia procent.
To pierwszy tego typu kompleksowy projekt w Polsce. Na efekty czekają już mieszkańcy gminy. Julita Majewska, Tarwizja.